Cześć, dziś mam dla Ciebie kilka zdań na temat dobrego przygotowania do wystąpienia publicznego. Jeśli więc akurat masz przed sobą wystąpienie publiczne, masz zamiar takie wystąpienie publiczne wygłosić, to w tym dzisiejszym odcinku znajdziesz kilka konkretnych porad. Zapraszam. Nasze dobre przygotowanie do wystąpienia publicznego warto podzielić na dwie części. Część teoretyczną, rzecz jasna, no i także oczywiście część praktyczną. I teraz wspólnie przez te dwie części, przez te dwie części przejdziemy. Część pierwsza, część teoretyczna, tak jak wspomniałem, tutaj warto, abyś dowiedział się jak najwięcej na temat, o którym będzie Twoje wystąpienie, abyś to Ty został ekspertem, abyś przeczytał artykuły, które zostały napisane na temat Twojego wystąpienia publicznego, abyś posłuchał podcastów, które też zostały nagrane na ten temat, zwłaszcza podcastów z ekspertami, ze specjalistami w tej dziedzinie, o której będziesz mówić. No i oczywiście, jak się już domyślasz, także materiały wideo, warto się też z nimi zapoznać. Przecież YouTube jest kopalnią tego typu informacji, nie tylko tych śmiesznych filmów, ale także tych wartościowych, naszpikowanych przecież wiedzą, którą eksperci chętnie dzielą się w internecie. Do tego jeszcze także oczywiście materiały, które napisali naukowcy, czyli wyniki badań naukowych. Warto, abyś się zapoznał z takimi wynikami badań naukowych, abyś wiedział, jaki jest obecny stan wiedzy, tej rzetelnej, sprawdzonej, naukowej, właśnie na temat, o którym będziesz mówić podczas swojego wystąpienia publicznego. I jeszcze jeden punkt, taki teoretyczny, który nie zawsze będzie występować. On pojawi się tylko wtedy, jeśli Twoje wystąpienie publiczne będzie polegało na przeprowadzeniu wywiadu z innym ekspertem, z inną osobą, która też na tej scenie pojawi się z Tobą. I wówczas, kiedy przygotowujesz się do takiego wystąpienia w formie wywiadu, kiedy to Ty będziesz osobą prowadzącą ten wywiad, warto, abyś zapoznał się z wywiadami, których ta osoba już udzieliła w internecie, w radiu, w prasie, w telewizji. Po pierwsze, abyś nie powielał tych pytań, które już padły w innych wywiadach z wspomnianym ekspertem. No a po drugie, będziesz lepiej przygotowany, bo tutaj także po raz kolejny otrzymasz porcję wiedzy. Czytając te wywiady też dowiesz się czegoś nowego, czegoś, co może Ci się przydać podczas Twojego wystąpienia publicznego. Zatem część teoretyczna, tak jak powiedziałem, poznaj swój temat, dowiedz się jak najwięcej na temat, o którym będziesz mówić, tak abyś to Ty był ekspertem, tak żeby czuć było tę wiedzę podczas Twojego wystąpienia, tak abyś przekonał publiczność, że znasz się na tym, co masz im do przekazania. Ale to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec naszej części teoretycznej.
Bo tutaj także oczywiście należy takie wystąpienie sobie napisać. I jeśli chcesz sobie napisać to wystąpienie w całości, punkt po punkcie, strona po stronie i potem odczytać to wystąpienie podczas prezentacji, to zdecydowanie takie rozwiązanie Ci odradzam, bo to jest prosty przepis na katastrofę. Nie piszemy naszego wystąpienia w całości, nie odczytujemy tym bardziej takiego wystąpienia podczas naszej obecności na scenie. Wystarczy, że napiszesz sobie takie punkty bazowe, że napiszesz sobie takie bullet points, które będą Cię prowadzić od punktu A do punktu B, od punktu B do punktu C podczas Twojego wystąpienia, tak trochę jak w tej naszej mitologii, gdzie po nitce Ariadny przemieszczał się nasz bohater, no i też udało mu się z tego labiryntu wyjść. Więc właśnie taką nitką Ariadny będą te bullet points. Warto, abyś sobie takie punkty przygotował, ale tylko tyle. Nie ucz się swojego wystąpienia na pamięć, nie pisz całego wystąpienia, które masz zamiar wygłosić. I jeszcze jeden punkt teoretyczny. Warto, abyś zadbał o stronę graficzną, jeśli przygotowujesz prezentację. To tutaj także oczywiście, żeby była to prezentacja wspierająca, to taki najważniejszy punkt, taka szybka podpowiedź, a aby nie była to prezentacja, która zastąpi Ciebie jako mówcę, jako prelegenta. Być może też jeszcze cały osobny odcinek nagram na temat przygotowywania prezentacji, na temat tego, jak taką prezentację opracować, aby była ona skuteczna, aby była ona właśnie wsparciem dla Ciebie podczas wystąpienia publicznego. No i oczywiście nasza część praktyczna. Tutaj mam dla Ciebie dwa kroki do wykonania. Krok pierwszy łatwiejszy i krok drugi trochę trudniejszy. Powiem Ci o nich już teraz. Ten krok pierwszy to przećwiczenie naszego wystąpienia na głos. Po prostu przeczytaj to, co chcesz zaprezentować, wygłoś to, co chcesz zaprezentować. Ważne, żebyś mówił na głos z kilku powodów. Ten powód pierwszy, najważniejszy jest taki, że też łatwiej zapamiętujesz to, co będziesz mieć do przekazania już na scenie, a powód drugi jest taki, że przećwiczysz, czy dobrze oddychasz, czy we właściwych momentach bierzesz oddech, żeby się nie okazało, że w warunkach bojowych, kiedy dojdzie jeszcze trochę stresu, no to wówczas z tym oddychaniem są problemy, no a jak wiadomo, oddychanie to jest paliwo, to powietrze dla, dla Twojego głosu, dla dobrego brzmienia, dla dobrego tembru, więc ważne jest, w jaki sposób oddychamy. O tym oczywiście też mógłbym nagrać kilka osobnych odcinków, być może też takie materiały się pojawią. Zatem przećwicz na głos. Najlepiej, żebyś zrobił to jeszcze przed lustrem, tak żebyś obserwował także swoją mowę ciała, swoje komunikaty niewerbalne. No i w ten sposób też wyłapujesz ewentualne potknięcia, wyłapujesz nieścisłości, wyłapujesz na przykład to, że Twój przekaz werbalny nie jest zbieżny z komunikacją niewerbalną. To jest bardzo ważne, o tym też jeden z materiałów nagrałem. Warto, abyś do tego odcinka wrócił, materiał o komunikacji niewerbalnej. Zatem ćwiczymy przed lustrem, przygotowujemy się w ten sposób porządnie do wystąpienia Publicznego i do tego jeszcze warto, abyś dorzucił sposób drugi, abyś przeprowadził taki krok drugi, wprowadził w życie. Ten drugi krok jest trochę trudniejszy, tak jak mówiłem nieco wcześniej, ale też na pewno warto po niego sięgnąć. To jest nagranie swojego wystąpienia smartfonem, kamerą, lustrzanką, czymkolwiek, co masz w mieszkaniu. Te wszystkie urządzenia znakomicie się do tego nadają. Nagrywamy i potem oglądamy w sposób krytyczny takie nasze wystąpienie publiczne. Szukamy mocnych stron, ale szukamy też może przede wszystkim słabych stron, abyśmy mogli takie nasze wystąpienie poprawić, po prostu ulepszyć naszą prezentację. No i z każdym takim nagraniem, z każdym takim ćwiczeniem stawać się coraz lepszym mówcą. Jeśli jesteś odważny, odważna, to możesz też takie nagranie obejrzeć z osobą Ci bliską, z przyjacielem, przyjaciółką, żoną, mężem, ktokolwiek tylko wzbudza Twoje zaufanie i ma to Twoje zaufanie, bo tutaj zaufanie będzie niezbędne. Oglądacie wspólnie, oglądacie krytycznie, no i znowu szukacie tych mocnych stron i szukacie tych słabych stron. Część praktyczna, ćwiczenia na głos, ćwiczenia przed lustrem i oczywiście nagranie smartfonem, lustrzanką czy też kamerą i następnie krytyczne oglądanie takiego wideo. No i to już wszystko, co przygotowałem na dziś. Takie punkty, które mam nadzieję pomogą Ci w skutecznym przygotowaniu się do wystąpienia publicznego. Część teoretyczna, w której czytasz, słuchasz, oglądasz, zdobywasz wiedzę, następnie przygotowujesz sobie bullet points, no i oczywiście także dbasz o tę stronę graficzną. No i część praktyczna naszego dobrego przygotowania to jest ta część, w której ćwiczysz przed lustrem, przedstawiasz swoje wystąpienie na głos, no i oczywiście także nagrywasz smartfonem. Ta część z wystąpieniem na głos, ta część z przekazywaniem na głos, a nie tylko takie no, zastanowienie się, co mam do, do powiedzenia, to jest tak jak w przypadku zawodu aktora. On też przygotowuje się do wystąpienia, przygotowuje się do spektaklu, do tego, że zagra na deskach teatru, czy zagra w, zagra w telewizji, czy w filmie. Do tego właśnie, że ma próby, że odbywa te próby z koleżankami, kolegami, samodzielnie, no i w ten sposób też szlifuje to wystąpienie, szlifuje tę formę. No i oczywiście pewnie się ze mną zgodzisz, być może się ze mną zgodzisz, że aktor no, bez takich prób na scenę nie wyjdzie. No i w Twoim przypadku jest podobnie, ja też zachęcam Cię do tego, jego, do tego, że jako mówca też nie powinieneś, nie powinnaś na scenę bez takich prób wychodzić. No i tak jak powiedziałem, to jest wszystko, co przygotowałem dla Ciebie na dziś. Takich kilka konkretnych porad, krótki materiał, taki oscylujący wokół dziesięciu minut. Mam taki zamysł, takie mocne postanowienie, aby takich materiałów było tutaj więcej. Będę się starał takich materiałów więcej dla Ciebie tutaj nagrać, właśnie takich krótkich, pięcio-, siedmio-, dziesięciominutowych, oczywiście traktujących na temat wystąpień publicznych, skutecznej komunikacji i autoprezentacji. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to oczywiście wiesz, co masz robić. Zostaw mi komentarz, zostaw łapkę w górę, no i oczywiście subskrybuj ten kanał, abyś był na bieżąco, aby nie ominęły Cię kolejne materiały na temat skutecznych wystąpień publicznych. Dzięki za dziś, do następnego razu, do zobaczenia.